On myśli oczywiście o Tobie. Co on, ona myśli, co myśli osoba ukochana o Tobie, osoba pytająca. Witam serdecznie wszystkich kochanych Państwa na czytaniu z kart Lenormanda i Tarota. Dzisiaj będziemy mieli dwie grupy do wyboru lub możecie oglądać cały filmik, dwie grupy, dwie talie kart. Które być może coś dopowiedzą, pokażą dokładniej. Witam Was serdecznie, moi kochani subskrybenci i moi kochani widzowie. Jeśli jesteście tutaj nowi i znaleźliście mój kanał, cieszę się niezmiernie. I bardzo proszę Was, zostawcie subskrypcję, zasubskrybujcie mój kanał i bądźcie moimi częstszymi gośćmi. Zaglądajcie tutaj codziennie na różne układy kart. Kochani moi. Zasubskrybujcie z dzwoneczkiem u góry mój kanał, a dostaniecie od YouTube'a powiadomienia o premierkach na moim kanale, o premierkach z wróżbami dla Was. Oczywiście proszę Was o komentarze, zaznaczcie swoją obecność, napiszcie do mnie, ja czytam codziennie Wasze komentarze i bardzo je kocham. One motywują mnie, by codziennie produkować dla Was filmiki z wróżbami. Kochani. Dajcie też łapkę do góry, lajka, yy, polubcie mój kanał. Yy, kochani na wróżby indywidualne, zapraszam Was również. Możecie zamówić wróżby indywidualne poprzez e-mail. Napiszcie mi e-maila, ja Wam odpiszę, jakie są zestawy wróżb indywidualnych. Wróżby indywidualne, osobiste są dokładniejsze niż te tutaj kolektywne, ponieważ wtedy ja skoncentruję się na Waszym tylko problemie, na Waszej historii. I oczywiście proszę też o przesłanie zdjęć, dat urodzenia, konkretnych pytań, więc y, zapraszam Was do wróżb indywidualnych. Dobrze, zaczynamy, moi kochani. Już mamy dwie grupy do wyboru. Grupa pierwsza to talia Lenormanda i obelisk kryształowy. Grupa druga to talia Tarota. I obelisk kwarcu różowego. Także wybierzcie sobie y, grupę 1 lub 2, lub talię kart, normand lub Tarot, lub obelisk, który przyciąga Wasze oko lub kamień, który lubicie, kryształ górski lub kwarc różowy. I zaczynamy oczywiście od grupy pierwszej, więc grupa druga. Zostanie je teraz na boku. I grupa pierwsza. Co osoba ukochana myśli obecnie, aktualnie o Was? Ok, tutaj w przełożeniu kart mamy już um, um, ogród. Ogród, kochani, mówi o spotkaniu, o, spotka o chęci spotkania um, w jakimś oficjalnym miejscu, publicznym miejscu. Um, spotkanie w parku, spotkanie gdzieś. Um, w mieście, po prostu spotkanie, randka, tak? Czyli ta osoba myśli o spotkaniu z wami. Jesteście w głowie tej osoby na pewno, ponieważ tutaj wy, osoba pytająca, wy wypytujecie na pierwszym miejscu, czyli myśli ta osoba o was, ale jest niewyjaśnione tutaj dużo spraw, dużo chmur, tak? Czyli nieklarowność sytuacji yy, i być może jakieś sekrety, które należy wyjaśnić. Być może wyjaśnić Waszą nieklarowną sytuację w tej relacji, wyjaśnić również chęć tego spotkania, tak? Ponieważ wszystko jest tutaj na razie problematyczne, niewyjaśnione, skomplikowane, być może no nieklarowne, niejasność sytuacji, dużo jeszcze niedopowiedzianych spraw, sekretów, tak? Należałoby się otworzyć tutaj, wyjaśnić wszystko, przegadać, przedyskutować i zacząć nowy rozdział, ale. Tutaj są jest rózga i szczury, czyli są straty, są lęki, są blokady, są być może jakieś kłótnie, są być może jakieś tutaj negatywne dyskusje, lęki, które blokują rozwój tej relacji. Są lęki lub jakieś tutaj, nie wiem, poważne problemy czy straty w Waszym związku które blokują tutaj to spotkanie, tak? Mamy trzy yy, negatywne karty. To są, yy, to są chmury, to są yy, rózgi, to są szczury. Czyli tutaj pełno niewyjaśnionych nie spraw, tak? Yy, problemów między wami. Yy, nie wiem, czy problemem może być dystans, czy problemem może być... Yy, ten związek po prostu nie, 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 nie rozwija się dobrze. Nieklarowność nie sytuacji między wami, tak? dużo blokad, dużo lęków, dużo strat, które już tutaj są. Także myśli ta osoba, być może, żeby się spotkać, żeby to wszystko wyjaśnić, ale tutaj również y, za dużo jest blokad, które utrudniają to spotkanie. Tak myśli ta osoba. Dziękuję grupie pierwszej, i zapraszam serdecznie grupę drugą, czyli karty tarota. Co myśli o Was osoba ukochana aktualnie? Teraz, na dzień dzisiejszy, co myśli o Was, osoba ukochana? Co myśli o Was, osoba ukochana? Co myśli? myśli osoba ukochana. Tutaj w przełożeniu karta rota mamy dwie buławy, bu, naj, no trzy buławy, przepraszam, trzy buławy. Trzy buławy mówią o tym, że ta osoba podjęła już decyzję, by pójść w waszym kierunku, by zacząć coś nowego. Na razie jeszcze się zastanawia, przypatruje, patrzy w horyzont nowe, ma pomysły, nowy projekt, ale... Już jest gotowa, by zrobić krok, by zaryzykować, by pójść w tą nową perspektywę, w nową przestrzeń, tak? Także tutaj coś nowego widzi już ta osoba, nowe ma plany. Dziesięć mieczy mówi o tym, że ta osoba jest jakaś przybita, załamana, być może w depresji. Potrzebuje ta osoba balansu, myśli o balansie, o harmonii między Wami. Między kobietą i mężczyzną, dobrem a złym, chcę, żeby złem. Chce, by się ta sytuacja między wami zmieniła na lepsze, polepszyła, jest koło fortuny. Czeka ta osoba, myśli o zmianach, o raptownych jakichś tej zmianach, które polepszą być może tą sytuację, ponieważ tutaj ta osoba pokazuje mi się na początku w depresji, w, w, w takim balaście, w, w złej pasie, tak. Ale y, chce ta osoba balansu, harmonii między Wami i myśli o tym, żeby coś między Wami się tutaj y, przemieniło na lepsze. I dziesięć mamy pentakli, czyli chciałaby ta osoba stabilizacji, rodziny, związku, szczęścia, sukcesu, seksu, intymności, chciałaby ta osoba podróży, spotkania, dobrej komunikacji, szybkiej komunikacji. Osiem y, buław mówi o szybkiej komunikacji, o szybkich, y, nie wiem, Wiadomościach, tak, między wami. Chce ta osoba tutaj spróbować być może jeszcze raz, byście się połączyli w relacje, w stabilność, w rodzinę. Widzi tutaj potencjalny sukces między wami, jeśli coś by się tutaj raptownie zmieniło, i chce ta osoba iść w Waszym kierunku, w nowe, tak. Także tutaj hmm, nadzieja na nowe zmiany, na szybką komunikację, szybkie plany. I wyjście z tej depresji, z tego smutku, tak? Yy, harmonia, balans. Yy, owszem, yy, też potrzeba tej harmonii, balansu, dobrej komunikacji między Wami. Widzi ta osoba Was jako parę, jako sukces, jako rodzinę, jako sukces również finansowy, dobrobyt. Yy, dlatego chciałaby jeszcze raz tutaj spróbować, czy zaryzykować. I dziękuję serdecznie. Takie są dwie grupy. Takie są myśli Waszej osoby ukochanej. Napiszcie w komentarzach, czy ta wróżba z Wami rezonuje, którą grupę wybraliście, którą talię kart i która grupa z Wami bardziej być może rezonowała, jeśli wysłuchaliście całego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia już wkrótce.